Witam serdecznie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować domowy sos pomidorowy, idealny do makaronu. Rewelacyjnie sprawdzi się też jako dodatek do pizzy czy do pulpecików. No słuchajcie, taki makaron zimą otwieracie, normalnie magia. Do tego tylko wystarczy Wam trochę makaronu, czy jeśli chcecie z mięsem, to możecie zrobić sobie z jakimś takim filetem z kurczaka. No do czegokolwiek tego sosu byście nie użyli, na pewno wzbogaci świetnie wasz stół, na którym będziecie to spożywali. Dobrze, więc ja Was serdecznie zapraszam do przepisu, a oto co potrzebuję. Potrzebuję niewiele rzeczy, bo tu jest pietruszka, marchewka, która nam nada też słodkości temu daniu, pięć kilo pomidorów, są tu jeszcze papryki i trzy cebule. Dokładnie Wam rozpiszę wszystko pod filmem, ale teraz zajmijmy się już przygotowaniem, bo niby jest tego trochę i to będzie trwało, bo to trzeba będzie troszeczkę zredukować, ale tak naprawdę to jest fajna robota, więc zaczynajmy! Posłuchajcie, zacznę od najbardziej znienawidzonej rzeczy, czyli krojenie cebuli. Cebulę pokroimy sobie, słuchajcie, w kostkę. Dlaczego zaczynam od cebuli? No jak wy to zaczniecie robić, to może zacznijcie od pomidorów, bo to najdłużej trwa, ale wiecie co, ja nagrywam ten film, więc zaczynam od cebuli, bo ja sobie to wszystko muszę tutaj poukładać, żebyście wszystko dobrze widzieli, jak ja to tu wszystko przygotowuję. Cebulę w kostkę po prostu, większą, mniejszą, nieistotne, tak musimy ją podsmażyć. Więc taką kostkę cebulę i tą cebulę włożymy do osobnej miski. Nie będziemy jej podsmażyć z wszystkimi warzywami, za chwileczkę do tego dojdziemy. Taka większa kostka jest ok. Słuchajcie, cebula ogarnięta, teraz zajmiemy się marchewkami i pietruszką. To już jest fajna sprawa, bo tylko jedziemy, przelecimy to na tarce. Na grubych oczkach. Pietruszki, albo jedną dużą, albo dwie, po prostu jakieś tam średnie pietruszki. Jest pięć kilogramów pomidorów, także tej pietruszki tu trochę musi być. I marchewkę tak samo na tych samych dużych oczkach. No i posłuchajcie, mam już marchewkę startą wraz z pietruszką. Przechodzimy do następnej rzeczy. Następna rzecz to papryka. Papryki mam trzy, bo są takie małe, więc trzy papryki. Słuchajcie, <clears throat> następna wa- ważna informacja. Ja tego nie robię pikantnego, bo ja mam małe dzieciaki, to wiecie o tym. Więc jak ktoś chce pikantne, to może sobie od razu już tutaj skroić ostrą papryczkę, czy tam później dodać więcej chili. No, Po prostu czymś musicie to zaostrzyć. Jeżeli chcecie pikantne, bo niektórzy lubią pikantne, niektórzy nie. Niektórzy nie mogą pikantnego, więc ja takie zawsze robię, żeby to bardzo dobrze smakowało, a tą, tą ostrość to możecie sobie w każdej chwili podkręcić, nawet już później zimą po otwarciu słoika. Nie musicie wszystkiego robić teraz pikantnego, bo akurat się tak zdarzy, że zimą nie wszyscy będą mogli jeść pikantne lub no rozumiecie, o co mi chodzi. Więc lepiej z tą pikanterią nie przesadzajmy, to zawsze można, zawsze to można zmienić, żeby to było bardziej pikantne, to o tym wiecie. Dobra, no i tą w kostkę pokrojoną paprykę dodaję do tej marchewki i do tej pietruszki. Widzicie, kroję to byle jak, byle na mniejsze kawałki. Posłuchajcie, no tutaj już mam wszystko przygotowane. Jedna miska, druga miska, cebula i warzywa. Teraz szybki myk z pomidorami. No wiadomo, musimy je sobie naciąć na krzyż. Ja tylko wskoczyłem pod folię i z trzech krzaków, kurczę, tylko zerwałem pięć kilo pomidorów, masakra. Ja je nakroję. Wiadomo, jak jakieś są tam, wiecie, niedoskonałości tych pomidorów typu coś takiego, no to wiadomo, nie tylko skórę ściągamy, ale też trzeba to troszeczkę wykroić, nie? Czyli tutaj coś w tym stylu. No już te pomidory u nas naprawdę długo wiszą, są tak dojrzałe, że jej, ciu, trzeba coś z nich szybko robić. I jeszcze jutro będę robił jeszcze jeden sos chyba słodko-kwaśny dla Was, żebyście wykorzystali w stu procentach możliwości pomidorów w tym roku, a na przyszły rok, no kurczę, to już chyba zimą zacznę gotować, żebyście mieli odpowiednio dużą ilość przepisów, tylko skąd zimą wziąć dobre pomidory. E, także <laughs> tak to wygląda, się nagadałem. No i posłuchajcie, teraz pomidory musimy sparzyć wrzątkiem, jak już mamy je tak ponakrawane. I przykrywamy pokrywką. Zostawcie je tak parę minut. One sobie za chwilę, e, ta skórka się odparzy, popęka, ale jeszcze chwilę tak zostawcie. Za chwilę jak e, to tak postoi, przelejemy je zimną wodą i będzie ok. I posłuchajcie, tu mam bardzo zimną wodę. Wodę nawet znalazłem trochę lodu w lodówce, więc e, w zamrażalniku, więc e, wrzuciłem. No i przesypuję tutaj te pomidory. Już bez tej ciepłej wody, ja ją sobie tutaj wylałem z tego garnka. O. I już zobaczcie, jak ta skóra schodzi. Chodzi właśnie o to, żeby dostały te pomidory tego szoku. Zobaczcie. Żeby po prostu dostały takiego szoku, że z gorącego idą do zimnego i wtedy ta skóra pięknie schodzi. No i tak jak mówiłem, robota mega prosta. Musimy ściągnąć tą skórę.
I tutaj już mam miskę taką czystą i po prostu te pomidory musimy wkroić, wkroić do tej miski bez, bez żadnych tam zielonych kawałków. I tak po prostu kroimy sobie w taką większą kostkę. I tak robimy z całością. A teraz ja tym za chwileczkę się zajmę. Idziemy już na kuchenkę i zaczniemy to wszystko przygotowywać. Więc całość pomidorów, te pięć kilogramów, trzeba przerobić. Do garnka dodajemy troszeczkę oliwy. Tak powiedzmy cztery łyżki. Na czymś to usmażyć musimy, prawda? Jak już się oliwa rozgrzeje, dodajemy cebulę. No i ją podsmażamy, tak żeby była miękka po prostu. Jak nabierze delikatnie koloru, też się nic nie stanie. Więc smażymy. Słuchajcie, cebulka już tutaj jest mięciutka, nabiera powoli koloru. Wrzucam resztę warzyw, czyli marchewkę, pietruszkę i paprykę. To trzeba to teraz od dna porządnie zamieszać, żeby nam się ta cebula nie spaliła. I dalej to wszystko smażymy. Dobra, i teraz tak, jak już te warzywa macie pomieszane, to już na początek można dać jedną płaską łyżkę soli. Sól po prostu pomoże tym warzywom puścić wszystkie soki, które mają w sobie. Więc teraz smażymy, już dodaliśmy tylko łyżkę soli. Na razie nic więcej, tą sól to można później regulować. Na pewno będzie jeszcze potrzebna, ale na razie łyżka w zupełności wystarczy. Wszystko gotujemy. No i posłuchajcie, yy, wszystkie warzywa już są ładnie podsmażone, są mięciutkie, fajniutkie. Teraz wrzucam wszystkie pomidory. Oczywiście jakby nie było, nie obyło się bez małego urazu. Człowiek się spieszy, te filmy nagrywa. Kurczę, zapomniałem, że przecież pomidory kroję i w moim palcu wylądował nóż niestety, ale tak się zdarza. To wszystko musimy porządnie wymieszać, żeby nam się tam coś nie przypaliło, bo tam wiecie, już jest ta podsmażona marchewka i tak dalej. Dobra, zostawiam to na ogniu, ja to przykrywam. No i zaraz będą te najważniejsze rzeczy, czyli będą tutaj wpadały wszystkie dodatki.
jeśli chodzi o przyprawy, więc gotujemy dalej i za chwilę będziemy dodawali przyprawy. To pod przykryciem zaczyna tutaj się powoli gotować. Za dużo tego nie mieszajmy. Słuchajcie, te pomidory na spokojnie sobie puszczą wodę. Ze spokojem to róbmy. To za chwilę będzie się robiła coraz taka gęstsza pulpa, ale żeby to nie pryskało nam po całej kuchni, niech to tak działa jak działa, więc powoli nie rozwalajmy tych pomidorów za dużo, niech one tak sobie właśnie puszczają tą wodę, niech to tak odparowuje. Teraz dodam <clears throat> paprykę słodką i tej papryki słodkiej wędzonej dodam dwie łyżki. To tak, wiecie, ja to tak na oko, ale dwie łyżki dodacie, będzie naprawdę bardzo fajnie. Pomieszam, przykrywam i za chwilę przyniosę następne składniki. Tutaj mam pieprz czarny, no i tu wchodzimy w te niuansy, czy to ma być bardziej pikantne, mniej, ale ja myślę, że te półtorej płaskiej łyżeczki to będzie ok. Więcej nie dodawajcie, czasami piszecie, panie, co zrobić, bo za ostry mam ten sos. No kurczę, lepiej róbcie mniej pikantny, a mówię, tą pikanterię to później można zawsze podkręcić, bo w drugą stronę to później naprawdę ciężko to y, odkręcić, żeby ten sos był mniej pikantny. Następna sprawa to cukier. Słuchajcie, ja tutaj dodam sto gramów na te pięć kilogramów pomidorów, ale też musicie te pomidory spróbować. Jeśli macie bardzo mocno słodkie, do tego cukru troszeczkę mniej. No tu są też cztery marchewki, które też są bardzo słodkie. To wszystko bierzmy pod uwagę. No ja dodaję sto gramów cukru, ale to też indywidualnie każdy musi sobie dobrać, ile tego cukru, cukru chce mieć. Można w ogóle nie dodawać tego cukru. Wtedy będzie słodycz pochodziła tylko od marchewek i od słodkich pomidorów. Na pewno będzie to wtedy zdrowsze, no bo wiadomo, ten cukier no nie jest zdrowy, kurczę. Ale tak go lubimy, więc co zrobić? Posłuchajcie, żeby sos był bardziej aromatyczny. Jeżeli nie macie bazylii takiej, wiecie, prosto z ogrodu, mnie się już kończy, mi to wszystko przekwitło, poszło w kwiaty. To tutaj mam oregano, oregano suszone. I oregano suszone jest jak najbardziej ok. Dodam tutaj dużą łyżkę. Jak już wiecie z moich filmów, nie dodaję suszonej bazylii, bo dla mnie to jest po prostu popiół, to żaden aromat. Widzicie, to się coraz bardziej robi takie rzadkie, taka zupa. Ja już tego teraz przykrywać nie będę, to już o to mi chodziło, to już mi się na pewno nie przypali. A teraz już wejdziemy w fazę redukcji tego. Więc no czekamy, bo to się jeszcze będzie bardziej gotowało, wiadomo, ale już w tym momencie ładnie to odparowuję. Następna wspaniała sprawa, którą muszę dodać, jest to czosnek, bo co to by był za sos, gdyby nie było tego czosnku. I tego, ten czosnek przeciskam tutaj, słuchajcie, przez praskę.
Robię to tak trochę nieudolnie, bo musicie wiedzieć, że ja stoję jakby za kamerą, tak? Że po prostu przede mną jest statyw i ręce mam po prostu po bokach. Tak ciężko czasami idzie tutaj coś nakręcić, ale tylko tak ustawiony aparat po prostu daje mi możliwość, żeby wam to naprawdę fajnie, w miarę fajnie pokazać, jak to tutaj się odbywa. No i niech to teraz się zacznie nam ładnie gotować, odparowywać. Zaraz zobaczycie, co robimy dalej. Słuchajcie, tak to wygląda. Teraz zacznę to blendować. Blenduję jeszcze gorący, z tego względu, że mam stary blender, więc nie przeszkadza mi to, że tam się noże stępią. Nie blenduję dokładnie, chcę, żeby po prostu taka została zachowana tekstura tego sosu. Słuchajcie, najważniej, najważniejsza rzecz po zblendowaniu, trzeba nabrać sobie trochę tego sosu i spróbować. Pamiętajcie, że dodaliśmy tylko łyżkę soli. Ta łyżka soli jest tutaj, powiem wam, za mało chyba. Zaraz wam powiem. <clears throat> Tak. Fajnie czuć warzywa, fajnie wszystko, ale ja jeszcze dodam półtorej łyżki soli. Po tej soli faktycznie to jest mało trochę. Wiadomo, że zimą można to sobie dosolić i tak dalej, ale im więcej soli w takich przetworach, tym lepiej się one przechowują, jak wiadomo. Próbuję jeszcze raz. Tak, teraz zdecydowanie lepiej. Myślę, te dwie łyżki soli to jest tak ok. Dla mnie te dwie i pół może być. No i słuchajcie, temat wam dobrze znany. Mam tutaj ten sos. No jest pyszny, aromatyczny. Zobaczcie, do niego tylko wkroicie trochę kiełbaski na patelnię, podsmażycie, wlewacie ten sos i macie gotowy obiad. Trochę makaronu i bajera. Nalewam do półlitrowych słoiczków. Zobaczcie, taki gorąco, prosto z gara ląduje w słoikach. Nalewamy tak centymetr od góry i od razu zakręcam. Tak zakręcony stawiam do góry dnem i szybko przykrywam ciepłym ręcznikiem. I tak postępuję z wszystkimi słoikami. Prosta sprawa, nie trzeba pasteryzować. Słuchajcie, ten sos jest bardzo gorący. To tak jakbyście pasteryzowali, jak zamkniecie ten, ten, ten gorący sos w środku, on sam z siebie jakby się zapasteryzuje. To jest świetny sposób właśnie na te sosy. Ja go często pokazuję, że tak można to robić. Nie trzeba pasteryzować, nie trzeba tracić energii i czasu na dodatkową pasteryzację. Zakręcamy.
Do góry nogami. Wiecie, i nie odkrywamy tak długo, aż nie będą chłodne, czyli ja to zostawiam już na całą noc. Słuchajcie, ja to już kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Wpadajcie na mój kanał kulinarny Damian Kuchnia od Kuchni. Zapraszam też na mój drugi kanał kulinarny. No zapraszam na grupę kulinarną Damian Kuchnia od Kuchni. No tam co chwilę coś tam się dzieje, więc na pewno gdzieś możecie mnie spotkać. Ok, no i następny słoik gotowy. Więc jeszcze raz do zobaczenia i widzimy się, widzimy się przy następnym przepisie.